Witam ponownie. Może zacznę od słowa demokracja. Czym ona jest? Są to rządy ludów przez swoich przedstawicieli wybranych w wolnych wyborach. W naszym wydaniu przedstawiciele ci przestają nimi być właśnie dokładnie z chwilą wyborów. W jakiej skali? Trudno to powiedzieć. Dlaczego tak jest? Winny tu jest mechanizm, a raczej jego brak. Nie ma żadnego związku między tym, co i jak robią, na ile prezentują i reprezentują sprawy i problemy swoich wyborców. Ludzie, którzy zostali wybrani. Nie ma też żadnego związku między bytem ludzi, którzy wybierali. Trzeba to zmienić. Ponadto chcę powiedzieć, że poinformowałem prasę lokalną, prasę regionalną, prasę ogólnokrajową, jedną z gazet oraz jedną ze stacji telewizyjnych i radiowych o tym, że brałem udział w wyborach w fazie zgłoszenia, że posiadam swój wideoblog, na którym prezentuję swoje poglądy, rozważania oraz program z prośbą o zapoznanie się. Bez echa. Jestem prostym człowiekiem, jednym z ludu, jednym ze społeczeństwa. Widocznie osoba taka jak ja, która ma coś do powiedzenia i która chce coś powiedzieć, nie leży w kręgu zainteresowania wolnych mediów. W cudzysłowie. Dziękuję, do zobaczenia.